Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z Age of History 3. Na wstępie przepraszam za to, że nie było filmów przez ostatnie 2 dni. No, niezbyt miałem możliwość, niestety. Ale teraz wracam. Liczę na to, że na więcej niż chwilę. Zapłacę trochę Brytyjczykom już. I teraz tak, ogarnęliśmy wojnę z Francją, jesteśmy rywalami, nic z tym nie poradzę. Sobie. Skroiłem wasala jednego. I poza tym to tak. Poza tym, że tutaj mnie kraje nie lubią, co mogę olać kompletnie. Bo nawet z nimi nie muszę mieć dobrych relacji. To co ja jeszcze potrzebuję? Oj, oj. A czego ja tu nie potrzebuję? Dobrze, że Francję w ten sposób ogarnąłem, że już jej nie potrzebuję kompletnie. Potrzebuję bardzo dużą część Włoch. Tutaj całą górną cząstkę, całą Holandię. Uuu, i nie tylko Holandię. Fryzję też. Holandię chyba pierwszą ogarnę. No, chyba Holandia pierwsza wleci. Kurde. To chodź tutaj. Moja armio. Wezmę Savona, niech będzie. Wezmę tutaj świątyń, trochę dobuduję. Na tyle, na ile da radę. Muszę też tą Bourbonię zająć, ale póki to jest mój kraj, to mogę sobie odpuścić walkę z nimi, no bo to jest wasal, tak? Oni się buntować nie będą, bo nie mają szans. No, ciężko by było, żeby mieli, tak? Na razie buntowanie się im nie opłaca. Co prawda to boty, one inaczej rozpatrują wszystkie te możliwości, tak? Ale wydaje mi się, że wasal raczej nie ma w zwyczaju atakować swojego seniora, tak? Tutaj chyba tak to jest brane pod uwagę. Teraz tak, dochód z wasali nie ma sensu, dodatkowe budynki też jakoś szczególnie nie. Koszt budynków to może bym sobie odpuścił. Limit pułków też. Akademia Wojskowa i Akademia Wojskowa dla generałów. A, i tak nie mam na maksymalnym poziomie, to dobrze wiedzieć. Oj. Dobra, podejrzana sprawa, ryby. No tak.
Ach, z Holandią mogę pogarszyć relacje. I jeszcze tak. Jeden raz muszę za 800. Wezwanie do broni z Legnicą. Z Legnicą? A, że to. Sorry, Czesi, ale nie chce mi się. Ja mam swoją wojnę. Okej, a ile mogę mieć? Uuu, ale ja mogę mieć armię. Ale mnie nie stać na taką armię. Jak ja mam utrzymać coś takiego? Dobra, jeszcze tutaj to arcybiskupstwo utrzymać. I teraz tak, ulepszamy jeszcze raz Akademię Wojskową dla generałów i możemy iść na wojnę z tymi Czechów. Akurat będę poprawiać relacje, bo czego nie. Wypowiadamy wojnę. Czego ja nie mam sojuszu z Czechami? Ja. No dobra, trudno. Wypowiadamy wojnę Holendrom. Liczę na to, że się uda. Z tego co widziałem, już coś wpadło niezłego. A! Ale jakieś przepotężne to nie jest. No i git. Z kim ja się biję w końcu? Z Holandią. Jezu, tu prawie tego nie widać, dobra. Co to mi tam hasa po tym? Po polu. Ty panowie. O, dobra. Albo to te ich holenderskie wojsko, albo te ich sojusznicze. Dobra. No zapraszam. Dziękuję. Biorę teraz tak, tutaj mamy. Plus 90. Kurde, ciężko było, bo ten... W sensie ciężko, nie było ciężko jakoś, ale... Średnio szło, no widać było tak, że tak lipa trochę. Oj. Dobra. I teraz tak, bardzo mi się sypnęły relacje, no niektóre. Niektóre tak, no muszę poprawić se z tą Francją, tak. Trochę pieniędzy im dam i się poprawi.
Najpierw je muszę oczywiście mieć. Dobra. Ja mogę im tak pomóc z ekonomią, już zniszczyłem im państwo ziemią, w sensie. I pozycją, dość konkretnie, bo byli drudzy. To im mogę odpłacić. To, co mi to tam przeszkadza? Do kiedy my mamy ten sojusz? 81, a niedługo. No dobra. I poza tym to co tu jeszcze wspaniałego mamy? Wielka Brytania, Brytania, tutaj brytyjskie, tak. Tutaj te takie malutkie ksiąstewka. Cały Neapol. Prawie cały. Albo cały? Dobra, nie wiem. No ogólnie. Duża część Republiki Weneckiej. Ta Bourbonia. Tutaj mamy te części północne. Normandia jest angielska, to jest problem. Tutaj też jest angielskie. No szczególnie dobrze to nie brzmi, powiem wam. Mogę wam zniewagę wysłać i was zająć, bo jesteście szybkim krajem do przejęcia. No właśnie. No ale pewnie mi się relacje teraz sypnęły konkretnie z niektórymi krajami. Albo wszystkimi, no świetnie. Brzmi dobrze. Dokładnie wszystkimi, no. A niektóre kraje to widzę mają jakieś konkretne, ale do nas. Za pieniądze da się ogarnąć wszystko. Dajemy. Poprawianie, poprawianie. To niech się poprawia, tutaj też się poprawia coś. Z Francją się biją, okej. Tutaj też, dobra, niech się poprawiają te relacje, może coś tam się ogarnie. Z tego co widzę, Francja nawet przegrywa. O dziwo. No dobra. W sensie trochę mnie to dziwi, że Francja przegrywa z krajem takim malutkim w sumie. No ale dobra, co kto lubi. Nie oceniam, tak. Dobra, tutaj musimy poprawić. Z wami chcę w sumie poprawiać. No nie chcę, bo i tak księstwo Mediolanu kolejne w kolejce stoi, tak? Do podbojów. Oczywiście moich podbojów.
Te północne takie trochę. Kiepskie te relacje. Wszystkie. Okej. To źle. Brak doradcy, w ogóle zapomniałem o doradcach. O, to brzmi dobrze. Okej. Palatynat Reński. Z wami będę sobie pogarszał relacje powoli. Sojusz wygasł. O, to bardzo mnie to cieszy. Akurat mogę sobie założyć nowy. W sensie podpisać. No. Z Anglią jeszcze się nie biję, nie chcę. Na razie tak, ten Mediolan musimy ogarnąć. Później wbijemy się w Wenecką Republikę, jeśli nie przegrają z Węgrami. Uuu, dobra, nie przegrają. Urząd Skarbowy, badanie skończone, okej. Brzmi dobrze, również. Akademia Wojskowa, myślę, że to jest naprawdę git pomysł. Co się dzieje z Imperium Osmańskim? Okej. No czego mnie znowu nie lubi to... Co to jest w ogóle? Arcybiskupi kolonii. A, bo tutaj się jakieś kraje pozajmowały. Lepiej dla mnie w sumie. Mniej będę musiał podbijać. No, spoko. Dawajcie chłopaki więcej. Się podbijajcie. Pomagacie mi. Dobra. Z Mediolanem myślę, że... Uhuhu, dobra, macie bardzo złe relacje z każdym. Mi się też sypnął przez to relacje, no wiadomo, że tak. Bardzo się sypnęły z kimś. Tak. Ktoś znaczący tutaj? No tak średnio. Republika Wenecka jeszcze mniej mnie lubi, ale to mi wisi w sumie. No, dziękuję chłopaki. Oje. O, coś drogo. Ty. Osada założona. Czego wy mi nagle jakieś osady zakładacie? Gdzie? Tu? Aha. A czego to się samo zakłada?
Czy ktoś się samo zakłada? Jakiś w ogóle nie znam. Królestwo Anglii się w kolonie bawi w 1584 roku, nie? Dobre chłopaki. A tutaj coś takiego? Nie, tutaj czołg czeple. No. Sam syf. Widzę, Królestwo Polskie dalej się trzyma. Dobra, dobra. Kijów, Królestwo Polskie na razie, tak? Miałem się czym innym zajmować, w ogóle oglądam mapę. Dobra. Brak generała, co mu się stało? 5-16, jest git. Uhu. Mogę chwilę potracić punkty, spoko. Kilka krajów sobie pogarsza relacje, ale to im się nie opłaca. Wenecja... Wenecja. Dobra, Wenecja coś robi. Tyle wystarczy. Liczyć tylko na to, że nie przegrają wojny, bo jak z Węgrami będę musiał się bić, wolałbym jednak z Wenecją. Jezu, ile rozejmów. Biskupstwo, arcybiskupstwo, tutaj jakieś takie małe coś. Z wami poprawię, z wami poprawię, z Królestwem Anglii również poprawię relacje na tyle, na ile mogę. A nie mogę. Mam 2000 złota w skarbcu, nie wiem dlaczego. Dobrze. I co tu jeszcze mnie nie lubi? Szczególnego. Chyba nic. Gdzie moja armia? Tam sobie biega. Na plus jesteście plus 2%. No to za dużo to nie jest, ale musi starczyć. Żeby zapewnić mnie w tym, że nie pomogę Węgrom, tylko sam sobie podbiję. No i co? A i Czesi tam się przejdą już. O. Nie, dobra, jest. Jest git. Bierzemy wszystko tam. Ile da radę. Egzekwujemy, zgarniamy wszystko. Dobra. Relacje nam się sypnęły po raz kolejny oczywiście. Nie dziwi mnie to, ale liczyłem na to, że troszkę mniej będzie szkód.
Szkód relacjowych oczywiście. A tu widzę, że poszło gorzej niż się spodziewałem. Nie lubią mnie głównie ci sami, to jest tylko plus. Ale... Kurde, te takie małe jeszcze. Bo tutaj chodzi o te księstwa, nie? Ja nie chcę, żeby mi nagle wybuchło 10 wojen z jakimiś małymi główienkami, nie? Bo to też tak średnio mi się chce z tym bić. Nie ma po co w ogóle. Salzburg jakiś nas nie lubi, widzicie, jak mocno w ogóle. <clears throat> Z Węgrami się opłaca na pewno. Dobre relacje mieć, więc z Węgrami sobie poprawię, żeby poprawić. <clears throat> Chyba tyle styknie. <clears throat> Nie wiem, zobaczymy. Tutaj nic nie będę się zastanawiał. W ogóle mamy malutki dostęp do morza. Tutaj macie kanalik taki. No dobra, no. Spoko. 17, tu mamy ten Tyrol cały, który swoją drogą nie mały. Potrzebuję go jeszcze? Nie, ale sobie chyba wezmę. Nie wiem, zobaczymy. Bo tutaj od strony tej nie potrzebuję już nic. W sensie tej górnej, nie licząc tej tu prowincji. No tak. Bardzo porozwalane mamy, ale to się ogarnie, tak? Bourbon nie będę musiał ogarnąć jeszcze w tym filmie. Albo najpierw największą kulę u nogi, tutaj biskupów, arcybiskupów, za dużo dobrych relacji mają, dobra, to nie. Okej. Nie okej właśnie, ale okej. Co wy chcecie ode mnie? Co to jest? Z czym wy się bijecie? No to wy już ogarnęliście, to daj tam spokój. Osada założona, no i git. Tam zakładajcie, panowie kolonialiści tam. Dobra, tam jak ja nic nie muszę robić. Wspaniałe. To jest ciekawe w tej grze w sumie, nie wiedziałem, jak tutaj działa ten system kolonialny, nie? A tutaj widzę, że wystarczy, że ja sobie siedzę na dupie, nic nie robię. I to się samo automatycznie zajmuje. Ja sobie mogę tu inwestować, czy cokolwiek innego robić. Ropę kopać. Tutaj po 1000 ludzi się robi. No dużo to nie jest, ale... Wiecie, w tamtej prowincji, co już zajęliśmy, mamy 9000 jednostek, więc już nie mało. Teraz tak, dużo dobrych relacji, niedużo dobrych relacji, więc bierzemy. O Jezu, i tak mi poleciały, dobra. Spoko. Spoko, chłopaki. Czaję.
Tutaj no z tobą nic nie zrobię. Tutaj Katalonia mnie mocno nie lubi. Kij w nich. Slawonia. Cokolwiek to jest. Ingolstadt. Dobra, wszystkie te same w sumie. Niestety nie ma tutaj nakazów aneksji, tak jak było w Age of History 2, więc muszę zajmować się tym w sposób inny. Tą Bourbonię też sobie zajmiemy, bo czego nie. Dziękuję. Zainwestowałem zamiast przejąć prowincję, no jasne, rozumiem. Ale jest git i tak. Złota era wojska. I teraz tutaj przeniesiemy. Nie wiem, czy jeszcze w tym filmie, może w tym. Nie wiem, zobaczymy, tak? Na pewno tak. Mamy bardzo złe relacje. Z Francją mogę już poprawiać. Fajnie. Z Akwitanią również mogę poprawiać. Z Wielką Brytanią nie mogę poprawiać. No oczywiście, że nie. Okej. Oni w ogóle pogarszają sobie z nami relacje, z tego co widzę. Dobra, dobra. Republika Genui. Na razie te wszystkie już ogarnę relacje. Teraz tak, czego jeszcze tu potrzebuję? Tutaj dobrze, że ogarnięte jest. No was bym mógł jeszcze tutaj się pozbyć, tak? Bo później Królestwo Anglii to coś. Hrabstwo Flandrii dokładnie, dobra. Mania owocowa. Największy producent. Brzmi dobrze, naprawdę dobrze. Półki myślę, że to jest niepotrzebne, ale z tego co widzę mam też dużo cudów, których nie budowałem, bo zapomniałem. Cud. Katedra w Mediolanie. I Pałac Wersalski. No jasne, logiczne. Nagle se relacje poprawiają. Mocno poszły w dół. No trochę. Ale z kim mi tam się pogorszyły? Z jakimiś nieważnymi krajami. O tu na przykład Alzację. Kogo jakaś Alzacja interesuje? Okej.
Szybko poszło. Okej. Teraz tak, czy to jest wszystko z tych... Tak, z tych części nawet za dużo. Ale to mówiłem, to nie chodzi o ilość terenów, tak? Tutaj nie jest żadnych blokad. Tutaj ja to robię pod kątem jednego z najrzadszych achievementów na Steamie. Bo na Steamie mam tą grę, nie wiem, czy da się gdzieś indziej, jeszcze chyba się da. Tak więc, wydaje mi się, że na ten film to już na tyle będzie. Jak widzicie, jedyne co tutaj jest złe, to relacje. I jak widać są niektóre bardzo złe. Bardzo, bardzo złe. No cóż, tak bywa. Nikt nie powiedział, że mają się wszyscy lubić po kolei. No i co? I Lotaryngia nasza przewspaniała, przepotężna jest wielką potęgą kolonialną, no kolonialną może nie. Wielka Brytania jest kolonialną potęgą. Ale to nie jest ważne. Wielka Brytania, Anglia. No nasza to jest bardziej potęga europejska, tak? No ale jest dobrze, tak? Coraz bliżej i myślę, że jeszcze kilka filmów, nie wiem, 3, 4, maksymalnie, nie, 2. Ze 2 jeszcze i będzie zrobione. No więc co? Dziękuję wam jeszcze raz. 17 milionów ludzi będzie u nas mieszkać wtedy. Ciekawie. Prawie ponad co w Dynastii Ming, okej. No i co? Dziękuję wam jeszcze raz. Ja zapisuję. No i pa pa.